Jesteśmy na demofarmie. Mateuszku, co tu mamy za urządzenie?
Wczoraj zamontowaliśmy stację pogodową WINAT. Stacja będzie nam pokazywać opady atmosferyczne, jak i dalej są zamontowane tensjometry w glebie na poziomie piętnastu centymetrów, dzięki którym będziemy wiedzieli, w którym krytycznym momencie należy nawadniać na tym polu cebulę ozimą. Zaś na innych polach będą zamontowane tensjometry na głębokości trzydziestu centymetrów w ziemniakach i będziemy wiedzieć, w których momentach nawadniać ziemniaki, by nie było fazy krytycznej przy zawiązywaniu ból.
A powiedz mi tutaj ten pojemniczek to nam będzie pokazywał, ile opadu spadło, tak?
Tak, ile opadu nam spadło y, dokładnie i y, poziom, jak będziemy podlewać deszczownią, y, ile nawodniliśmy dokładnie tak samo.
I cały ten system daje sygnały do, na smartfona, tak?
Do, na smartfona, na aplikację Wineta i będziemy wiedzieć dzięki temu, gdzie jakie jest nawodnienie, yy, żebyśmy wiedzieli, jak nawadniać cebulę.
Czyli mam mapkę, mam wszystko, tak? Grupa Sobecki.
Tak, grupa Sobecki, jest zaznaczone nasze pole, gdzie jesteśmy.
Jeśli ktoś chce skorzystać z takiej aplikacji, to jeśli ktoś chce skorzystać z tych systemów, to co może zrobić?
Yy, no musi zakupić stację pogodową yy, WINET.
Gdzie to najlepiej zrobić? Bo
Yy, najlepiej to, to jest w K M K Agro
Tutaj jak się ociepli, na pewno zrobimy też całą stymulację i podamy bakterie. Nitrogen, fosfor, P K Bakter, Hubra, Trichodermę Tridemax podamy po to, aby zasiedliła nam korzenie.
i naszą hubrę.
Trichoderma tworzy barierę wokół korzenia i nie dopuszcza patogenów odglebowych do rośliny. Czyli tak krótko mówiąc, trichoderma żywi się patogenami. Mateusz, bo ty trichodermę Tridemax już stosowałeś w zeszłym sezonie, tak?
Tak, ja stosowałem trichodermę w zeszłym sezonie we fasoli szparagowej i buraku cukrowym, dzięki czemu ograniczyło mi to występowanie patogenów. W buraku cukrowym zmniejszyło to wyjazdów moich na chwościka. Ograniczyłem tych zabiegów do dwóch, a we fasoli szparagowej również do dwóch i ściąłem zalecenia fungicydowe o jakieś trzydzieści do czterdziestu procent.
Czyli efekt jest.
Efekt jest jak najbardziej i przede wszystkim bardziej stawiamy na biologizację.
Co to jest, Mateusz, za agregat?
Agregat kompaktor Rolexa. Uprawiamy gdzieś na głębokość trzech do czterech centymetrów, nie za głęboko. Spulchniamy delikatnie i mieszamy nasz pakiet bakteryjny wraz, wraz z nawozami wysianymi.
Powiedz mi, ten agregat ma włókę przed sobą?
Tak, ma włókę przed sobą, wyrównujemy wierzchnią warstwę ziemi.
I
Z tyłu, z tyłu idą gęsiostopki.
ile rzędów jest?
Cztery.
Cztery.
Tak, z tyłu idzie e, wał crosskill, rozrabiając nam powierzchnię.
Ubicie gleby moim zdaniem jest idealne.
Tak. Tak.
Nie jest za twardo, nie jest za miękko.
W trakcie siania będzie też szedł nasz wał Gutlera, który zagęści powierzchnię przed sianiem i z tyłu będzie siał siewnik Agricolą w technologii T C czternaście.
Dlaczego ubicie, Mateusz, jest dla nas tak ważne?
Jest ważne, ponieważ każde nasionko będzie równomiernie e, umieszczone i będzie odpowiednie podciąganie wody.
Też pewnie za głęboko nie będziemy siali, myślę, że około dwóch centymetrów wystarczy.
Tak, dwa, dwa i pół centymetra w maksie. Tu jest ziemia taka luźniejsza, więc nie ma sensu siać głębiej.
Zasiejemy płyciej, ona nam może trochę szybciej wyskoczy.
Tak, szybciej wyskacze. Może popada, bo zapowiadają deszcz później po siewie.
A wiadomo, że jak te, jak te wschody są w ciągu tam siedmiu, bo czasami nawet siedmiu dniach potrafi cebula wyjść.
Potrafi być. Może będzie ciepła, ciepła będzie pogoda, temperatura, więc cebula im cieplej, tym prędzej yy, kiełkuje.
Moje zdanie jest takie, że cebula im prędzej wyjdzie, tym ona ma lepszy wigor wzrostu.
Tak, lepszy wigor wzrostu, a tym bardziej, że cebula będzie zaprawiona naszą zaprawą Sapphire Seed Coat Premix, która potęguje to, że nasiona są jakby pobudzone, podkiełkowane i one też równomiernie skiełkują.
Dzięki tej zaprawie osiągniemy bardziej wyrównane wschody.
Dokładnie.
Miałeś doświadczenie z zaprawą?
Tak, miałem doświadczenie z zaprawą i yy, nasiona podkiełkowane, jak i zaprawione naszą zaprawą w odpowiednich warunkach równo skiełkowały.
Trzeba zaznaczyć, że uprawiamy bardzo pomalutku. Nie jedziemy szybko, żeby nie rozpylać tej gleby, żeby utrzymać strukturę gruzełkowatą.
Tak, to jest bardzo ważne. Nie uprawiamy na mąkę tak zwaną, gdyż nie wiemy, jaka będzie pogoda wiosną. Może przyjdą wiatry i będzie efekt pustynnienia.
Żeby później nam nie, nie wywiewało, nie? Bo każde uderzenie w cebulę to jest jej osłabienie.
Tak, żeby nie... Tak, dokładnie. I problemy przede wszystkim.
Mamy informację od Kuby, że czeka na nas na poletkach pszenicy, więc przenosimy się na pszenicę. Do zobaczenia.
Dzień dobry, witamy serdecznie. Mateusz Borkowski.
Jakub Sobecki.
Witajcie, witajcie Mateuszu.
Cześć Jakubie.
Witamy w ten piękny jeszcze dzień, ale co prawda dzisiaj jest e, środa, dwunastego marca. Od jutra, trzynastego marca, spodziewamy się znaczącego ochłodzenia, tak?
Pokazują nawet minus cztery, minus pięć tu w naszym rejonie.
Minus pięć, także zobaczcie, musimy się delikatnie wstrzymać z wieloma pracami, tak?
Patrzcie na pogodę.
Tak. My polecamy y r kropka n o. Co my tu robimy? Znajdujemy się w miejscowości Trzemżal, gmina Trzemeszno, malownicze, piękne Pojezierze Gnieźnieńskie, to jeszcze serce składowe Wielkopolski. Tak jak ty, Mateuszu, pochodzisz spod Janowca Wielkopolskiego.
A jest Kujawsko-Pomorskie.
Jak to się stało?
Tego nikt nie wie.
Trzeba tam z kimś pogadać konkretnie, <laughs> jak to tą mapę rysowali, jak takie piękne pałuki, które od zawsze były, wchodziły w skład Wielkopolski, Księstwa Poznańskiego, stały się w Kujawsko-Pomorskim.
Trzeba się dowiedzieć. <laughs> Dokładnie.
Nie wiemy, ale po dwudzie-, ale po dwudziestu kilku paru latach będziemy to wyjaśniać.
Ale się dowiemy. Dowiemy się na pewno.
E, znajdujemy się na pszenicy u naszego e, Edwarda. E, siódmego października był siew, sto siedemdziesiąt kilogramów na hektar. Dużo też poświęcamy zbożom, rzepakom, no bo w wielu gospodarstwach warzywniczych są też te uprawy rolnicze i wiele naszych technologii
Tak. Przekładamy z warzyw na zboża. Na przykład u moich wielu klientów zrobiliśmy, już zrobiliśmy dezynfekcję na rzepaku i na pszenicy.
na wielu... No,
Agroeką w stężeniu cztery procent robiliśmy.
no właśnie i przez to, że zrobimy taki zabieg T zero AgroEkon, tutaj już zrobimy to w przyszłym tygodniu. Po AgroEce, co byś zaproponował?
Ale muszą przyjść wyższe temperatury.
Mhm.
Minimum te pięć sześć stopni w nocy, wtedy podamy pół litra hubry i pół, lit-, pół kilograma bakterii azotowych nitrogen.
Najwyższa sucha masa na polskim rynku.
Dokładnie tak.
A wleci jeszcze dla Was specjalny kod rabatowy. Jaki to będzie, Wiktorku, kod?
Jakub pięć.
Jakub pięć, piątka Sobeckiego, Jakub pięć. Mateusz, też pokazywałeś w wielu filmikach, roleczkach, Twoje testy, prywatne testy w Twoim gospodarstwie w domu, właśnie na pszenicy.
Tak.
Hubra i nitrogen, Ty już bawiłeś się nią jesienią.
Jesienią robiłem, ale tylko hubrą.
Mhm.
Bez nitrogenu. Można się cofnąć w relacjach, na pewno jest to widoczne.
Zobaczcie, co znaleźliśmy tutaj u Edwarda z trzynastego wieku. <laughs> Nie wiem, taki chyba klaksonik, jakaś trąbka. Może nie z trzynastego wieku, ale yy, okej, nieważne. Pszenica, <laughs> pszenica Wenecja.
Dobrze, że nie wybuchło.
<laughs> Pszenica Wenecja.
<laughs>
AgroSimex, dziękujemy za dostarczenie materiału nasiennego. Tak, są potężne korporacje, firmy, które nas szanują, pomagają nam, uśmiechają się do nas. My za to dajemy Wam dużego plusika. AgroSimex, klikajcie na ich strony, patrzcie, potężny koncern, wielka dystrybucja, ponad trzydzieści lat na rynku i, i cieszymy się, że tak wielkie korporacje tak, szanują nas i, i my bardzo się kłaniamy i pozdrawiamy.
Z nami współpracują. I nie krytykują nas. To jest najważniejsze.
I, a niech sobie krytykują, ale ważne, że współpracują. <laughs> Ale cieszymy się, że dostarczyli nam materiał na nasze poletka i tutaj też na nasze testy. Co tu robimy? Zaniżamy zużycie chemii, głównie przede wszystkim fungicydów, ale również i regulatorów wzrostu. Nasze prognozy, przepowiednie, uuu, szamańskie przepowiednie wskazują na to, że będzie bardzo sucho i gorąco. Mateusz,
Nawet, nawet czterdzieści trzy stopnie podobno.
tak, a zobaczymy, czy to się sprawdzi, czy nie.
Oby się to nie sprawdziło.
Co jeszcze chcemy tutaj Wam pokazać? Zobaczcie, jak jest pulchniutko. Wiecie też, że mamy w swoim posiadaniu, wypożyczamy też naszym klientom pielniki Treffler, które używamy w buraku cukrowym, w cebuli ozimej, w cebuli jarej. No i tutaj już widzicie, ten zabieg pszenicy był już zrobiony na G P S-ie, na nawigacji. Pokazywałem To chyba w minionym tygodniu, jak Mikołaj, e, nasz operator, malutkim John Deere'kiem e, napowietrzał pszenicę na demofarmie i tutaj na tych naszych poletkach testowych. Zobaczcie, jak ta wierzchnia warstwa jest zerwana. Wysialiśmy pierwszą startową dawkę saletry amonowej. Na to poszedł pielnik. Po pielniku co zrobimy tutaj w przyszłym tygodniu? Agroeka.
Agroeka, bo warto pokazać,
Tak.
że już są zalążki chorób grzybowych.
Tak, i teraz tak. Gdy temperatury pozwolą, Mateusz wjedzie i będzie tego pilnował. Co będziesz robił? Nitrogen i...
Nitrogen i hubra.
Tak. Coś jeszcze, co jeszcze, Mateuszu, byś do, dodał od siebie? Co u siebie robisz, będziesz robił w tym roku?
Na pewno zrobimy później, jak nam podrośnie, będzie strzelać w źdźbło, zrobimy Megis
Tak, kwas ortokrzemowy, który razem promujemy z I S F Pharma.
i, i Brasiwan
Tak, i Brasisteroid. Brasi One to też...
na podniesienie parametrów pszenicy, żeby ziarno nam się nie kruszyło.
Dokładnie, brawo. Kminisz to. Bardzo fajnie. To też myślę, że my możemy to pokazywać niedaleko Ciebie w, u kolegi Twojego, który zajmuje się nasiennictwem.
Tak, na, na, na pewno do niego podjadę i mu pokażę to.
Dobrze. E, moi drodzy, cały ten zamysł tego wszystkiego, po co stosujemy tą agroekę? Tym bardziej w naszej długości i szerokości geograficznej nie ma sensu przy tak z reguły lekkich glebach promować pełnych zaleceń nawozowych i pełnych zaleceń chemicznych, jeśli chodzi o, o, o zboża czy rośliny oleiste. Gdy mamy długi okres posuchy, pamiętajcie, że mamy problem. Często też pamiętajcie, że nowoczesne, dobre środki ochrony roślin, czy przede wszystkim nowoczesne fungicydy wzmagają w roślinach wyższe zapotrzebowanie na wodę, nawet i o sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent. To jest bardzo ważne. Podsumowując?
Na pewno zastosujemy także tutaj rozwiązanie na glukonianach.
Tak, właśnie. Dlaczego glukoniany?
Dziewięć razy, dziewięć razy bardziej reaktywne, nie przypalają nas, nie, nie posiadają mikroplastiku, który w upale działa jak soczewka na roślinę.
Tak, szybciej przyswajalne. No właśnie. No brawo. Widzicie, jak Mateusz stał najpierw od wielu, wielu lat był moim klientem, dzisiaj jest naszym ważnym doradcą, pomaga też Wam i jesteśmy też wrogiem, możemy to, narażamy się, ale nie lubimy produktów mikroelementowych opartych na chelatach i na paskudnym, rakotwórczym mikroplastiku.
Dzisiaj współpracujemy. Tak.
Znowu się poruszam! Myślcie o swoich dzieciach, myślcie o swoich rodzinach. Nasza oferta sobecki sklep kropka p l, a wjedzie kodzik rabatowy Jakub pięć. Glukoniany, mangan z molibdenem. Glukoniany to mikroelementy powstałe w naturalnych procesach mikrobiologicznych. Pierwsze takie połączenie na świecie. Gluko-C A B, wapno z borem. Ale w zbożach przede wszystkim skupimy się na manganie, molibdenie, bo te dwa składniki odpowiadają za regulację gospodarki azotem.
Tak.
Cynk na pewno będzie bardzo istotny, ale na pewno też wielu w tym sezonie wiele razy, przede wszystkim w warzywach naszych ulubionych roślinach, których się pasjonujemy, będziemy zwracali dużą uwagę na wapno z borem, bo budulcem ściany komórkowej każdej rośliny jest?
Dokładnie. Wapń.
Tak.